Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny żurek. Do jego przygotowania będziemy potrzebowali od 150 do 200 g wędzonego boczku oraz skóra z boczku lub ewentualnie wędzone żeberko, kilka białych kiełbas, około 1,5 litra zakwasu na żur, 2 łyżki suszonego majeranku, 1-2 łyżki suszonego lubczyku, 3 do 5 liści laurowych w zależności od wielkości, około 6 kulek ziela angielskiego, 3-4 ząbki czosnku oraz sól do smaku. A link do filmu z zakwasem znajdziecie na końcu odcinka. Najpierw przygotowujmy boczek. Kroimy go w kostkę, tłustszą część podsmażamy jako pierwszą, aby się trochę wytopiła. Następnie dodajemy resztę. Wszystko razem podsmażamy, co jakiś czas mieszając. Gdy boczek jest gotowy, bierzemy się za przygotowanie wywaru. Do garnka wkładamy skórę z boczku lub wędzone żeberka, następnie białą kiełbasę oraz podsmażony boczek. To wszystko zalewamy około pół litra wody. Więcej wody nie potrzeba, ponieważ wlejemy jeszcze później około 1,5 litra zakwasu, także zupy będzie wystarczająco. Jeżeli dodamy zbyt dużo wody, bardzo ciężko będzie nam doprawić później żurek. Wcieramy majeranek oraz lubczyk. Dodajemy pozostałe zioła. Doprawiamy solą. Dorzucamy ząbki czosnku. Przykrywamy i wszystko gotujemy około 15-20 minut. Po tym czasie dodajemy nasz żur. Musimy bardzo porządnie wstrząsnąć butelką, aby mąka wymieszała się z resztą płynu. Następnie wlewamy nasz zakwas do garnka. Przykrywamy i całość gotujemy jeszcze około 10 minut, co jakiś czas mieszając. Po tym czasie dodajemy składnik, o którym zapomniałem wspomnieć na początku. Jest to śmietanka 30, od 100 do 150 gram. Całość mieszamy i wystarczy, jeśli tylko zagotujemy.
W razie potrzeby doprawiamy solą i podajemy z ugotowanymi ziemniakami gniecionymi z podsmażoną na maśle cebulką. Na naszym talerzu znajdzie się również kiełbasa oraz obowiązkowo ugotowane jajka. Gotując jajka, pamiętajcie, aby nie gotować ich zbyt długo. Dla dużych jajek 10 minut z pewnością wystarczy. Jeśli będziecie gotować je zbyt długo, to żółtka dookoła zsinieją, a jajka nie będą tak delikatne. Jeśli lubicie bardziej wyrazisty żurek, do wywaru możecie dodać około łyżki chrzanu. Ten dodatek jednak praktycznie całkowicie zmieni jego smak. A tak prezentuje się nasz żurek. Piszcie w komentarzach, z czym wy podajecie żurek. Zapraszam do lajkowania i do odwiedzenia mojego kanału. Tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Smacznego!